Cześć! Trochę mnie tutaj na naszym kanale Having Fam nie było, ale już Wam się tłumaczę. Po prostu kręciłam filmy i ciężko by było mi wrócić tak szybko do siebie, zapomnieć o innej tożsamości, więc umówiliśmy się z Bartkiem, że mnie na ten okres zwalnia. Czytałam Wasze wiadomości i pisaliście, że trochę mnie na tym vlogu jednak brakuje, z czego mi jest oczywiście bardzo miło, więc odpowiadam na Wasze prośby, dlatego że pisaliście, żeby było więcej przepisów, więcej o aktorstwie, więc ten odcinek będzie odcinkiem kulinarnym. Przywiozłam dla Was specjalnie przepis ze słonecznej Toskanii, gdzie na drzewach wiszą cytryny oraz jest wspaniały produkt włoski, czyli ricotta. Będzie to propozycja śniadaniowo-brunchowa dla rodziny, na pewno Wam zasmakuje, więc cieszę się, że powróciłam i to z podwójną siłą, więc musicie się przygotować. Jestem. Magda is back.
Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat. Keep it on repeat. Testify the motion, loving this devotion.
Więc jak sami widzicie, mój wspaniały małżonek, realizator naszych vlogów przygotował mi studio jak z prawdziwego programu kulinarnego. Ja nie wiem, co to oznacza. Czy on przypadkiem nie marzy, żebym częściej spędzała e, <laughs> czas w kuchni, bo muszę Wam powiedzieć, że naprawdę ostatnio w ogóle nie gotuję, choć bardzo lubię oczywiście, ale też wiadomo, z gotowaniem trochę jest tak, że jak nie musimy gotować, to bardzo lubimy, a jak to się staje jakimś takim ogromnym obowiązkiem i jakoś, jakąś stałą w ciągu dnia, to czasami po prostu brakuje inspiracji do tego, co ugotować, co znowu na śniadanie, co znowu na obiad.
Czy ja mogę coś powiedzieć?
Ale chwila, tak. <laughs>
Wiesz, dla mnie to jest duża przyjemność, bo z tobą mogę pracować. Mogę sobie e, ustawiać różne kadry, mówić, gdzie masz co powiedzieć.
Dobra, umówmy się, że kiedyś na pewno zagram w filmie, w którym będzie motyw gotowania.
<laughs> A ja będę go reżyserował.
<laughs> O, okej, dobra, to jesteśmy umówieni, a wy jesteście świadkami. Ale e, dzisiejszy przepis e, robiłam w Toskanii. Mieszkaliśmy w takim wspaniałym gospodarstwie, które możecie zobaczyć na Having Fam. E, odcinek właśnie o tym już jest. I tam właśnie zainspirowana przez właściciela tego miejsca, Jacka, dostałam od niego ogromną cytrynę. Te cytryny toskańskie, ogólnie włoskie są naprawdę niezwykłe, wielkie, aromatyczne. Ja pomyślałam sobie, że właśnie taką cytrynę i pankejki włoskie przygotuję dla rodziny na śniadanie. Okazało się, że jest to strzał w dziesiątkę. Przepis jest banalnie prosty, więc na pewno zasmakuje Wam i Waszej rodzinie. Jest bardzo aromatyczny i na pewno wejdzie do Waszego jadłospisu na dłużej. Więc przygotowałam tutaj wszystkie produkty na moim stanowisku kulinarnym. Pamiętajcie też o tym, że ja absolutnie nie pozycjonuję się na jakąkolwiek y, kucharkę, specjalistkę w ogóle od przepisów. Po prostu bardzo lubię gotować, lubię też eksperymentować w kuchni, a przede wszystkim lubię rzeźbić w cukrze, czyli piec. Ten przepis jest bardzo prosty, dlatego że tak naprawdę polega on na tym, żeby wszystkie składniki ze sobą zmieszać i usmażyć pankejki. A do tego będziemy potrzebować świeżą ricottę. Ja akurat kupiłam tę ricottę w sklepie włoskim. Oczywiście we Włoszech była włoska prawdziwa, ta też jest włoska, ale dla mnie właśnie ważne jest to, żeby te produkty były jak najbardziej regionalne, że mogę powiedzieć, że naprawdę zawsze zwracam uwagę na jakość produktów, dlatego że wtedy mam takie poczucie, że jeżeli jemy nasze posiłki, to, to czuć dobrą jakość czy, czy sera, czy jajek, czy e, masła. Więc polecam, żeby u siebie to przetestować. Używamy do tego ricottę świeżą. Ja to przełożę. Zrobię oczywiście takie bazowe ciasto i tą ricottę musimy po prostu rozrobić. Ona jest sformowana, ale musimy ją rozrobić i wymieszać wszystkie płynne składniki. Te pankejki są bardzo, bardzo delikatne, bardzo puszyste, a przez skórkę cytryny sprawiają, że jakby tak pobudzają nasze kubki smakowe, że stają się bardzo, bardzo delikatne i aromatyczne. Więc wymieszałam dobrze ricottę i do tego dodam maślankę. Cały przepis i odpowiednią gramaturę będziecie mieli w przepisie. Do tego dodam dwa jajka. Naprawdę się czuję jak w takim profesjonalnym filmie kulinarnym. Zniknę na chwilę. O, jestem z powrotem. I dokładnie wszystko mieszamy. Patrzcie. Tak wygląda dokładnie zmieszane składniki. Do tego nasz drugi główny składnik tego przepisu to jest skórka z cytryny. Cytrynę oczywiście wcześniej sparzyłam. Ach, już pachnie. Nie wiem, już to jest drugi przepis z cytryną na naszym vlogu, więc ja nie wiem. To jest jakiś... <laughs> Chyba bardzo lubię cytrynę albo po prostu kolor e, żółty, ale też wydaje mi się po prostu, że e, cytryna jest takim produktem, takim cytrusem, który bardzo doskonale się nadaje do różnych słodkości, bo podkręca i uwydatnia ich smak.
Hop. Więc całą cytrynę starłam. Dodatkowo mieszam. Ok. Tutaj mam rozpuszczone masło, dwie łyżki. Też dodaję do środka. Te pankejki właśnie lepiej robić z masłem. E, może być też to ghee na przykład, dlatego że ten maślany smak podbija cytrynę i sprawia, że no, ta ricotta też zyskuje, no są takie bardziej puszyste, maślane, smaczniejsze. Więc polecam Wam w tym przepisie mas-, masło. I do tego, czyli patrzcie, bułka z masłem, jest to po prostu bardzo proste, wszystko mieszamy i do tego dodajemy nasze suche składniki. Mam tutaj cukier z wanilią, y, łyżeczkę proszku do pieczenia. Proszek do pieczenia wybieram ekologiczny, dlatego że nie ma takiego gorzkiego posmaku. Szklankę mąki, y, i odrobinę soli, żeby te wszystkie inne składniki, mm, mogły wydobyć swój smak. Powiem Wam, że obecność przez miesiąc, y, we Włoszech, e, bardzo na mnie, e, dobrze wpłynęła. Kocham ten kraj, kocham Włochy, kocham ich kulturę, kocham jedzenie. To był naprawdę wspaniały czas. Oczywiście realizowaliśmy tam film trzysta sześćdziesiąt pięć dni, który na pewno już wkrótce będziecie mogli zobaczyć. Widzicie? Trochę jest za gęsta. Co to oznacza? Musimy dolać maślanki. Taka ze mnie kucharka, że wiele przepisów robię na oko. Dlatego potem, żeby Wam spisać ten przepis, dokładnie muszę to wszystko wymierzyć, bo mam takiego zawsze, wiecie, czuja do odpowiedniej konsystencji, więc będę dolewać tej maślanki, a potem pokażę Wam odpowiednią konsystencję. Wracając do filmu. Kręciliśmy w pięknych okolicznościach przyrody. O, we Włoszech nie trudno o takie. I muszę Wam powiedzieć, że po takim długim czasie pandemii i tego, że nie mogliśmy nigdzie podróżować, ten wyjazd do Włoch był jakiś po prostu zbawienny. Przez to, że tak długo nie byłoby mnie w domu, bo około miesiąca, postanowiłam wziąć ze sobą moją najbliższą rodzinę, co było wspaniałym doświadczeniem, bo oczywiście mogliśmy, kiedy miałam naprawdę mało dni wolnego, ale kiedy miałam chwilę wolnego, mogliśmy po prostu podróżować i, i zwiedzać, ale też przede wszystkim spędziliśmy ten czas razem i to było dla mnie kluczowe, bo wiecie, takie rozstania w naszej pracy, w pracy aktora są bardzo trudne, kiedy, kiedy nie ma no, bardzo ważnego członka rodziny, czyli mamy w domu, prawda?
Więc udało mi się wziąć moją rodzinę ze sobą i, i muszę Wam powiedzieć, że tak naprawdę to nie ja byłam szefem kuchni we Włoszech, bo mnie dużo nie było, ale to Bartek przyjął tę inicjatywę, więc też odcinek o jego podbojach kulinarnych możecie zobaczyć, bardzo Wam polecam. Muszę Wam teraz pokazać, ok, jaka jest tego konsystencja. Można powiedzieć taka gęsta śmietana. Więc teraz, jeżeli się na przykład dodaje do pankejków em, proszek do pieczenia albo sodę, warto zostawić te pankejki na dziesięć piętnaście minut, żeby ten proszek y, i soda zaczęły pracować, y, żeby troszeczkę te ciasto nam y, podniosły.
We can take this ride wherever it goes. As long as you're with me, I feel at home. Can you tell me why? 'Cause I wanna know.
Jest taka tradycja filmowa, która polega na tym, że po paru latach pracy, można powiedzieć po wielu latach pracy aktora, aktor od mistrza oświetlenia dostaje w prezencie lampę, która zostaje nazwana jego imieniem. Oczywiście te lampy potem podróżują, są w innych projektach. Nie chodzi o to, że tą lampę się bierze do domu, bo to jest bardzo duży sprzęt. Chodzi o to, że na każdej, na, na lampie, która już jest ochrzczona, widnieje twoje nazwisko, twój pseudonim i taka lampa z twoim nazwiskiem zostaje do końca swojego, swojej żywotności, do kiedy już nie może pracować, do kiedy się po prostu, nie wiem, popsuje, coś się z nią stanie. W każdym bądź razie ja dostałam taką lampę po trzynastu latach pracy i to był dla mnie bardzo ważny moment. Czułam się ogromnie wzruszona. Nie wiem, czy mogę Wam powiedzieć, ale to jest, to nie jest program dla dzieci, więc tradycja też mówi, że potem taką skrzynię, którą, w którą, w którą jest zapakowana ta lampa, trzeba wypełnić, no nie maślanką, <laughs> dla ekipy. No i tak wygląda ta tradycja, więc byłam naprawdę ogromnie wzruszona. Był to dla mnie bardzo ważny moment i po trzynastu latach pracy pojawiła się na planach filmowych lampa by Magdalena Lamparska. Więc, więc to jest taka nasza tradycja filmowa, która również miała miejsce we Włoszech. Z Włoch przywiozłam wiele rzeczy. Oprócz przepisów znaleźliśmy sklep, czy to była Pienza, czy to było Montalcino.
Montalcino.
Znaleźliśmy taką piękną galerię ręcznie malowanych naczyń I wybraliśmy właśnie takie naczynie, które może posłużyć nam jako podstawka do pankejków w dzisiejszym dniu oraz właśnie do tego, żeby takimi małymi gestami przypominać sobie, jakie emocje nam wtedy towarzyszyły i jak pięknie było dookoła. Podróże tak bardzo kształcą nas, ale też dają perspektywę tego, jak świat jest wielobarwny. I jak tylko pojedziemy i poznamy inną kulturę, innych ludzi, inną kuchnię, inne tradycje, to to bardzo poszerza nasze horyzonty i wiedzę o świecie, więc uwielbiam to i czuję, że jestem ogromną szczęściarą, że mogę pracować i podróżować, że moja praca jest tak bardzo połączona właśnie z, z, ze zmiennymi i z tym, żeby, że mogę przebywać taki długi okres w innej kulturze. Więc tak wygląda moja propozycja włoska, śniadaniowa, brunchowa. Dajcie znać, jak Wam smakuje, albo jakbyście mieli ochotę podzielić się swoimi przepisami na śniadanie właśnie z różnych stron świata, to na pewno też chętnie przetestuję. Do tej wersji dodałam jeszcze serek waniliowy, możecie dodać jogurt grecki, zwykły jogurt, tak jak kto lubi różne musy, dżemy. Naprawdę jest to taka opcja, która może też uruchomić Waszą rodzinę do tego, żeby wspólnie robić takie pankejki, później je dekorować. Polecam bardzo. Jak powiedzieć po włosku smacznego?
Chciałbym się powiedzieć ti amo, ale ti amo to jest kocham. Amore. Nie, poczekaj, smacznego? Buona, buona chyba jest smacznego. Buona, buono, buona. Buona, buona appetit.
Buon appetit. Buon appetit.